Wysokie szóste miejsce wywalczyła gmina Borzęcin w ogólnopolskim rankingu powiatów i gmin prowadzonych przez Związek Powiatów Polskich. Warto dodać, że ranking prowadzony jest na zasadzie bezpłatnego uczestnictwa.
Przed kilkoma dniami na Kongresie Regionów w Świdnicy odebraliśmy tę nagrodę, gdzie w zasadzie w każdej kategorii wyróżnia się 10 gmin z Polski. Bardzo ważny ranking, bo prowadzony jako jedyny chyba w Polsce w trybie online, gdzie ocenia się gminy za wyniki w kilkudziesięciu kategoriach, także to nie tylko inwestycje, nie tylko środki pozyskane z zewnątrz, ale również obsługa obywateli, rozwój technik teleinformatycznych i również działania, jakie podejmują mieszkańcy. Przecież ocenia się mieszkańców i przedsiębiorców na płaszczyźnie rozwoju odnawialnych źródeł energii i też za te działania w tych kategoriach przyznawane są punkty.
Gmina od 2009 roku utrzymuje się w plebiscycie w pierwszej dziesiątce. Poza tym gmina zabiega o środki zewnętrzne pochodzące z funduszy krajowych i unijnych.
Warto podkreślić, że pewnie duże znaczenie w naszej punktacji miały właśnie te inwestycje i środki pozyskiwane z zewnątrz, bo tutaj zdecydowanie liderowaliśmy. Warto podkreślić to również w kontekście kadencji samorządu 2010-2014, bo w skali gminy, która liczy 8,5 tysiąca mieszkańców, na inwestycje wydaliśmy ponad 45 milionów, nie licząc roku bieżącego, gdzie dorzucimy kolejne 10. Warto podkreślić, że to jest motoryka i siła napędowa rozwoju gminy Borzęcin, bo tak naprawdę gdybyśmy byli pasywni i nie posiadali tej umiejętności aplikowania o fundusze zewnętrzne, to na niewiele byłoby nas w sumie, jeżeli chodzi o rozwój szeroko pojęty i inwestycyjny, i na innych również płaszczyznach, bo to i również projekty miękkie z POKL-u, na niewiele by było nas stać.
Wyróżnikiem gminy Borzęcin jest bezpłatny internet dla mieszkańców. To realizacja projektu przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu.
Udało nam się jako jedynej gminie w Małopolsce, a chyba jednej z nielicznych w Polsce, zrealizować projekt, który pozwolił nam bezpłatnie przekazać mieszkańcom 656 zestawów komputerowych. Do tego dojdą drukarki. Zestawów komputerowych, które sprzężone są z dostępem do internetu o przepustowości od 2 do 4 megabajtów.
Związek Powiatów Polskich od lat docenia te samorządy, które wyróżniają się na tle innych gmin.